Ogólnie trenujemy, no myślę, że ciężko, solidnie. Dzisiaj był taki dzień bardziej piłkarski. Dużo i rano, i po południu dużo rzeczy z piłką, taktyki. Także również, no również swoje zrobiliśmy, ale, ale można powiedzieć, że było troszkę, troszkę lżej niż, niż zawsze. W różne dni kładziemy nacisk na różne elementy, natomiast dzisiaj tak, dzisiaj no rano stałe fragmenty, yy, po południu gierka taktyczna, także dzisiaj było dwa razy dużo z piłką, dużo na boisku i dużo taktyki. Na pewno gdzieś tam wcześniej się trafiały różne zespoły i, i różnie zawodnicy w nich występowali. Natomiast jeżeli chodzi o jutrzejszy dzień, nieważne jakim oni przyjadą składem, my będziemy mieli swoje założenia właśnie taktyczne do zrealizowania, nad którymi teraz pracujemy. Konsekwentnie mamy wykonywać to, co ćwiczymy na, na poszczególnych tutaj treningach i myślę, że dla trenerów, dla nas to będzie właśnie najważniejsze. <laughs> Każdemu na pewno dają się we znaki, ale, ale ogólnie no, trudy, no, ciężko pracujemy, tak? Więc, więc skoro jest ciężka praca, to nie da się ukryć, że organizm musi odczuwać, natomiast no myślę, że, że nikt nie narzeka. No, jak to się mówi, ciężka praca procentuje, tak? Więc nie ma co tutaj się obawiać, robimy swoje, raz jest, raz jest mocniej, raz nie, ale, ale myślę, że efekt końcowy będzie, będzie bardzo dobry tego wszystkiego.